Kiedy legiony rzymskie zmiażdżyły armię królowej Zenobii pod Antiochią w roku dwieście siedemdziesiątym drugim naszej ery, jej dowódcy spodziewali się egzekucji. Byli jednak świadkami, jak ich królowa cierpi katusze będące wynikiem znacznie surowszego planu. Rzym bowiem do perfekcji opanował sztukę łamania władców bez ich zabijania, przekształcając zbuntowanych monarchów w żywe symbole imperialnej władzy. Dla koronowanych kobiet klęska oznaczała brutalną konfrontację, której celem była nie tylko kara, ale wymazanie samej godności. Prawo rzymskie pozbawiało królowe ochrony prawnej. Zgodnie z rzymskim prawem jeńcy wojenni byli zaliczani do kategorii, która odzierała ich z wszelkiej ochrony gwarantowanej obywatelom. Zasada Dito ius gentium, prawo narodów, stanowiła, że klęska militarna zmienia ludzi wolnych w własność. Z chwilą Z chwilą upadku miasta lub kapitulacji armii jej mieszkańcy stawali się prawnie niewolnikami, bez względu na ich wcześniejszy status. Królowa nie miała wyższej pozycji prawnej niż najniższy żołnierz z jej pokonanej armii. Te ramy prawne stworzyły przerażającą rzeczywistość. Obywatele rzymscy posiadali prawa chroniące ich przed określonymi karami. Chłosta obywatela rzymskiego była uważana za skandal. Egzekucja bez procesu wywoływała ogromne oburzenie. Jednak cudzoziemscy jeńcy, niezależnie od królewskiego pochodzenia, nie cieszyli się taką ochroną. Można ich było maltretować, wystawiać na pokaz, sprzedawać lub zabijać zgodnie z kaprysem porywaczy. Prawo rzymskie nie przewidywało wyjątków od tej reguły, ani ze względu na płeć, ani na szlachectwo. Prawo dwunastu tablic, najstarszy rzymski kodeks prawny z piątego wieku przed naszą erą, ustanowiło te zasady z bezwzględną jasnością. Jeńcy wojenni stawali się własnością państwa rzymskiego lub byli rozdzielani między żołnierzy. Kobiety z królewskich rodów odkrywały, że ich dawna władza nie znaczyła już nic, gdy korony zastąpiono łańcuchami. Tacyt udokumentował tę rzeczywistość prawną, opisując traktowanie pokonanych członków brytyjskiej rodziny królewskiej i zauważając, że rzymscy urzędnicy nie wahali się łamać praw tych, którzy wcześniej dowodzili armiami i wymierzali sprawiedliwość. Kobiety w niewoli stawały w obliczu jeszcze większej bezbronności. Rzymska kultura wojskowa, ukształtowana przez wieki podbojów, traktowała pojmane kobiety jako łupy wojenne.
Podczas gdy niektóre elitarne więźniarki mogły być przetrzymywane we względnym komforcie w oczekiwaniu na okup lub negocjacje polityczne, większość czekało natychmiastowe upokorzenie. Linia podziału między jeńcem wojennym a niewolnikiem istniała tylko na papierze. W rzeczywistości klęska prowadziła do utraty wszystkich wcześniejszych statusów królowych, czyniąc je podatnymi na traktowanie, które byłoby nie do pomyślenia, gdyby posiadały rzymskie obywatelstwo. Królewscy jeńcy byli wystawiani w rzymskich pochodach triumfalnych. Rzymski triumf przekształcał zwycięstwo militarne w publiczne widowisko, a uwięzione królowe stanowiły centralny punkt tych majestatycznych procesji. Gdy generał otrzymywał od Senatu pozwolenie na świętowanie triumfu, rozpoczynały się przygotowania do parady demonstrującej dominację Rzymu na ulicach, na oczach wszystkich. Trasa wiodła od pola Marsowego przez Forum Romanum aż do Kapitolu, obejmując prawie cztery kilometry zatłoczonych dróg. Pochody te przebiegały według starannie zaprojektowanego porządku, aby zmaksymalizować efekt psychologiczny. Na czele szli muzycy i artyści. Za nimi podążały wozy z tablicami i modelami podbitych miast oraz odległych krain. Prowadzono skute łańcuchami dzikie zwierzęta z egzotycznych ziem, dając Rzymianom wgląd w nieznany świat, który podporządkowały ich legiony. Następnie nadchodzili jeńcy wojenni, maszerujący w kajdanach w samym sercu widowiska. Uwięzieni władcy szli na czele procesji więźniów, często w nienaruszonych szatach królewskich, aby podkreślić ogrom ich upadku. Królowe, które dowodziły armiami, teraz wlokły się w kajdanach przed tłumami, które drwiły z nich i świętowały ich upokorzenie. Ten kontrast był zamierzony. Prezentując monarchów w pełnym rynsztunku królewskim, a jednocześnie spętanych i bezsilnych, Rzym wysyłał wiadomość, która niosła się echem daleko poza mury miasta. Żadne królestwo nie było poza zasięgiem. Żaden tron nie gwarantował bezpieczeństwa. Pochód triumfalny służył wielu celom wykraczającym poza świętowanie. Demonstrował potęgę militarną Rzymu zarówno sojusznikom, jak i potencjalnym wrogom. Zaspokajał żądzę krwi obywateli, którzy pragnęli naocznego dowodu zwycięstwa. Zapewniał też scenę dla systematycznego upokarzania tych, którzy odważyli się stawić opór rzymskiej ekspansji. Dla więźniarek królewskiej krwi triumf oznaczał znoszenie spojrzeń tysięcy ludzi przy jednoczesnym odarciu z wszelkiej godności. Podróż trwała zazwyczaj cały dzień, a procesja poruszała się powoli, aby widzowie wzdłuż trasy mogli dostrzec każdy szczegół.
Uwięzione królowe szły w tym pochodzie, wiedząc, że ich los wisi na włosku. Niektóre miały przetrwać ten dzień, inne nie miały już zobaczyć zachodu słońca. Sama niepewność była torturą, zmuszając pokonane do rozmyślania nad swym nieuchronnym losem z każdym krokiem stawianym na ulicach pełnych wiwatujących Rzymian. Zenobia szła ulicami Rzymu w złotych łańcuchach. Królowa Zenobia, władczyni Palmyry, stworzyła imperium rozciągające się od Egiptu po Anatolię, rzucając wyzwanie rzymskiej władzy na całym wschodzie. Kiedy cesarz Aurelian ostatecznie zmiażdżył jej siły w roku dwieście siedemdziesiątym drugim naszej ery i pojmał królową podczas jej ucieczki w stronę Persji, odniósł nie tylko zwycięstwo militarne, ale zdobył idealny symbol swojego nadchodzącego triumfu. Księga była Historia Augusta, zbiór cesarskich biografii napisanych w czwartym wieku, przedstawia szczegółowy opis pojawienia się Zenobii w triumfalnym pochodzie Aureliana w roku dwieście siedemdziesiątym czwartym. Relacja ta, prawdopodobnie oparta na zeznaniach naocznych świadków, opisuje scenę zaprojektowaną tak, by olśnić widzów swym przepychem i okrucieństwem. Zenobia była ozdobiona klejnotami odbijającymi światło słoneczne, co czyniło z niej lśniący pomnik władzy Rzymu nad najbogatszymi królestwami wschodu. Jednak to łańcuchy przyciągały wzrok najbardziej. Nie były to proste żelazne kajdany służące jedynie do krępowania. Zenobia szła spętana ciężkimi złotymi łańcuchami, tak masywnymi, że obok niej szli strażnicy, by pomagać jej w ich dźwiganiu. Wybór złota był celowy. Łańcuchy te symbolizowały bogactwo, które posiadała, a które teraz stało się narzędziem jej zniewolenia. Całe jej ciało stało się ruchomą wystawą zrabowanych skarbów. Źródła starożytne wskazują, że Zenobia zachowała niezwykłą w tych mękach godność. Mimo ciężaru złotych łańcuchów i godzin powolnego marszu przez wrogi tłum, utrzymała swą dumę. Być może właśnie ten opór ocalił jej życie. Aurelian, będąc pod wrażeniem majestatu Zenobii lub uznając, że jej przeżycie bardziej służy jego interesom niż jej śmierć, oszczędził ją przed egzekucją, która czekała większość uwięzionych władców. Zamiast tego cesarz podarował jej willę w pobliżu Rzymu, gdzie spędziła ostatnie lata życia. Niektóre relacje twierdzą, że poślubiła rzymskiego senatora i stała się częścią arystokratycznego społeczeństwa, a jej córki wyszły za mąż za członków szlachetnych rodów. Wciąż trwają dyskusje, czy było to aktem łaski, czy bardziej wyrafinowaną formą upokorzenia. Zenobia spędziła swoje ostatnie dekady jako żywy symbol potęgi Rzymu, a jej obecność w społeczeństwie włoskim była trwałym dowodem na to, że nawet najpotężniejsze królowe mogą zostać podporządkowane rzymskiej zależności.
Córki Boudiki zostały publicznie znieważone przez rzymskie legiony. W roku sześćdziesiątym naszej ery, kiedy zmarł król Prasutagus, władca Icenów, zostawił testament mający na celu ochronę jego królestwa i rodziny. Przekazał połowę swoich ziem cesarzowi Neronowi, a drugą połowę swoim dwóm córkom, mając nadzieję, że ten kompromis zachowa niezależność Icenów przy jednoczesnym spełnieniu rzymskich żądań. Jednak strategia ta poniosła sromotną klęskę. Rzymscy urzędnicy pod wodzą prokuratora Decianusa Catusa całkowicie zignorowali testament. Przejęli wszystkie ziemie i majątki Icenów, ogłaszając konfiskatę całego królestwa. Kiedy królowa Boudika zaprotestowała przeciwko temu naruszeniu, spotkała ją kara, która pokazała, jak znikomą ochronę daje status królewski pokonanym władcom. Tacyt, którego teść Agricola służył w tym czasie w Brytanii, zapisał to, co nastąpiło później, z otwartością niezwykłą dla starożytnych historyków omawiających takie sprawy. Boudika została poddana publicznej karze cielesnej. Już sama chłosta stanowiła rażące naruszenie. Uderzenie obywatela rzymskiego wymagało uzasadnienia prawnego i gwarancji proceduralnych. Natomiast wychłostanie królowej sprzymierzonego królestwa było aktem celowego upokorzenia. Rzymianie posunęli się jednak dalej. Rzymscy żołnierze zgwałcili córki Boudiki, które prawdopodobnie były nastolatkami i z pewnością niezamężne. Tacyt opisuje te napaści oszczędnym językiem, który oddaje jego przerażenie wydarzeniami naruszającymi nawet rzymską wrażliwość na temat akceptowalnego zachowania. Wskazuje, że Boudika została wychłostana, a jej córki zgwałcone, umieszczając te zbrodnie w samym centrum swego wyjaśnienia buntu, który nastąpił później. Napaść ta nie była przypadkową przemocą, lecz zaplanowanym upokorzeniem, mającym na celu złamanie ducha rodziny królewskiej i zademonstrowanie rzymskiej dominacji nad Icenami. Jawność tych zbrodni potęgowała ich skutki. Nie była to przemoc popełniana w tajemnicy, lecz upokorzenie dokonywane na oczach ludu Icenów. Atakując rodzinę królewską na oczach ich poddanych, rzymscy urzędnicy wysłali wiadomość o losie, jaki czeka każdego, kto kwestionuje władzę imperialną. Fizyczna napaść na Boudikę i jej córki oraz ich zhańbienie miały na celu zastraszenie i podporządkowanie ludności. Jednak strategia ta przyniosła skutki odwrotne do zamierzonych i to w katastrofalnym wymiarze. Zamiast zdławić opór, napaść na rodzinę królewską wywołała powstanie, które omal nie wypędziło Rzymu z Brytanii. Boudika zgromadziła armię, która zniszczyła trzy rzymskie miasta, w tym Londinium, i dokonała masakry dziesiątek tysięcy rzymskich obywateli oraz ich sojuszników.
Tacyt zachował przemowę przypisywaną Boudice, w której oświadcza ona, że nie walczy jako królowa pragnąca ocalić swoje królestwo, lecz jako kobieta mszcząca się za swoje zbrukane ciało i zhańbiony honor córek. Powstanie zakończyło się klęską na nieznanym polu bitwy, gdzie rzymska dyscyplina i taktyka wojskowa wzięły górę nad liczniejszymi siłami brytyjskimi. Tacyt twierdzi, że Boudika otruła się, by uniknąć niewoli. Los jej córek pozostał nieznany. Zniknęły one z zapisów historycznych po pierwszym gwałcie, a ich historie zaginęły w mrokach niepamięci. Egzekucja po zakończeniu pochodów triumfalnych. Podczas gdy pochody triumfalne przemierzały Rzym w kierunku Kapitolu, uwięzieni władcy wiedzieli, że ich podróż może zakończyć się w więzieniu mamertyńskim, znanym po łacinie jako Tullianum. Ten starożytny gmach, wzniesiony na północno-wschodnim zboczu Kapitolu, był ostatnim przystankiem dla najważniejszych wrogów Rzymu. Rzymu. Podczas gdy pochód triumfalny podążał dalej do świątyni Jowisza, gdzie zwycięski wódz składał ofiary, więźniowie skazani na śmierć byli odprowadzani na bok w celu wykonania wyroku. Więzienie Tullianum składało się z dwóch poziomów. Górny poziom służył jako areszt, podczas gdy dolny poziom, dostępny tylko przez otwór w suficie, został przekształcony w komorę egzekucyjną. Tutaj, w całkowitej ciemności i brudzie, ginęli wrogowie Rzymu. Metody egzekucji były różne. Niektórzy byli duszeni, inni pozostawiani na śmierć głodową. Egzekucja była celowo ukrywana przed wzrokiem publicznym, podczas gdy tłumy świętowały na ulicach. Wercyngetoryks, wódz Galów, który zjednoczył plemiona galijskie przeciwko Juliuszowi Cezarowi, był żywym przykładem tego losu. Po klęsce pod Alezją w roku pięćdziesiątym drugim przed naszą erą Cezar więził go przez sześć lat, zanim ostatecznie obwożono go po ulicach Rzymu w pochodzie triumfalnym w roku czterdziestym szóstym przed naszą erą. Wódz Galów, który niegdyś cieszył się siłą i władzą, podupadł na zdrowiu w czasie niewoli, aż stał się wrakiem człowieka przed rzymskim tłumem. Po paradzie został zaprowadzony do więzienia Tullianum i stracony. Jugurta, król Numidii, spotkał podobnie brutalny los po zwycięstwie Mariusza w roku sto czwartym przed naszą erą. Według starożytnych relacji, gdy opuszczono go do dolnej komory w Tullianum, król oszalał z przerażenia. Pozostawiono go na śmierć głodową przez sześć dni, a echa jego krzyków odbijały się od kamiennych ścian, podczas gdy Rzym świętował na górze.
Historyk Plutarch zanotował jego ostatnie słowa, w których miał zapytać w majaczeniu: jakże zimna jest ta rzymska łaźnia. Z kolei Szymon Bar Giora, przywódca powstania żydowskiego, które zakończyło się zniszczeniem Jerozolimy w roku siedemdziesiątym naszej ery, został wystawiony w pochodzie triumfalnym Tytusa przed egzekucją w tradycyjnym miejscu na Forum Romanum. Józef Flawiusz udokumentował, jak pochód triumfalny zatrzymał się przy świątyni Jowisza, podczas gdy posłańcy oczekiwali na wiadomość o wykonaniu egzekucji. Ceremonię zakończono dopiero po potwierdzeniu śmierci dowódcy wroga. Nie każdego uwięzionego władcę czekała natychmiastowa egzekucja. Decyzja należała do zwycięskiego wodza, a w czasach cesarstwa coraz częściej do samego cesarza. Niektórzy jeńcy okazywali się bardziej cenni jako żywi, stając się trwałymi symbolami rzymskiego zwycięstwa lub narzędziami przetargowymi w przyszłych negocjacjach. Jednak dla tych, których skazano na śmierć, triumf zapewniał jedynie chwilowe odroczenie przed osunięciem się w ciemności Tullianum. Sposób, w jaki rzymscy żołnierze traktowali uwięzione królowe, ujawnia mechanizmy władzy w starożytnym świecie. Systemy prawne chroniące obywateli zanikały na granicach podboju, podobnie jak godność przysługująca szlachcie w obliczu klęski. Te przypadki udokumentowane przez Tacyta, Kasjusza Diona i innych starożytnych historyków zmuszają nas do konfrontacji z celowym okrucieństwem wpisanym w rzymskie podboje. Chłosta Boudiki, złote łańcuchy na Zenobii i egzekucje po zwycięstwach nie były anomaliami, lecz przemyślaną polityką mającą na celu złamanie oporu i demonstrację siły. Zastanów się przez chwilę, jak systematyczne upokarzanie pokonanych królów kształtowało strach, który przez wieki utrzymywał wrogów Rzymu. Wrogów Rzymu w posłuszeństwie. Kamienne mury więzienia mamertyńskiego wciąż stoją w Rzymie, przypominając, że zwycięstwa celebrowane w starożytnych tekstach zostały zbudowane na ludzkim cierpieniu. Królowe, które dowodziły armiami i wymierzały sprawiedliwość, odkryły, że stały się jedynie elementem widowiska, a ich upadek przekształcił się w rozrywkę dla mas, które nigdy nie zastanawiały się nad ceną imperium zapisaną w zniszczonym życiu i skradzionej godności.